Co robię? Czyszczę swoją pracę, szlifuję, doprowadzam do ładu pracę, która jest wykonana z cementu, a która będzie na konkurs górniczy. Witam na kanale Pasje Babci Ali. Kochani, niedługo Dzień Górnika. Należę do klubu, właściwie to nie jest klub, do grupy osób, to jest stowarzyszenie artystów naszych, gdzie są różni rękodzielnicy, malarze, rzeźbiarze, osoby, które coś lubią wykonywać. Ja do nich też należę. Cieszę się, że jestem w tej grupie. No i teraz muszę przyszykować pracę na konkurs, na wystawę. Właściwie to nie będzie konkurs, to będzie wystawa z naszych prac rękodzielniczych. Moja praca również tam będzie. Trzeba przyszykować dwie, trzy. To są prace wykonane moje, w moim przypadku, z cementu. To są dłonie górnika. Co tutaj będzie? Zobaczymy. Na razie pomyślałam o dwóch dłoniach. Natomiast tutaj już jest przyszykowana, też muszę wyczyścić pięknie, praca też górnika, jak górnik trzyma kufel. Może pokażę to bliżej. Proszę zobaczyć, tak to wygląda. Tak to wygląda z bliska. No ale muszę to jeszcze wygładzić, kufel umyć, po to, żebym się nie wstydziła <laughs> tą pracę wystawić. Natomiast te moje dłonie, dłonie górnicze, dłonie spracowane i coś one będą przytrzymywały. Co to będzie? No, będzie niespodzianka, pomyślimy. Na teraz wezmę się do roboty. Będę gładzić jeszcze tutaj, dopracowywać to wszystko. Jak to wyjdzie, pokażę na następnym filmiku. Dodam też, że musimy też na troszeczkę późniejszy termin, bo Dzień Górnika to jest na początku grudnia, przed świętami tego w tym roku też wykonać pracę, bądź to może być malowanie, szydełkowanie, no, no różne, każdy ma swój sposób, mogą być rzeźby, które są nawiązane do świąt Bożego Narodzenia. Ja również ją wykonałam już, gdzieś tam leży na, zap-, na zapleczu, w tej chwili ją nie przyniosłam, ale pokażę.
To już jest taki kosz, specjalny kosz, tu zdradzam tajemnicę, specjalny kosz, który, który będzie przypominał, będzie nawiązywał do świąt Bożego Narodzenia. No, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pokażę, jak już to będzie tak, zanim zaniosę na konkurs, to pokażę, jak to wygląda. Na razie biorę się do pracy, a przy okazji, jak to skończę, nagram następny filmik. A na razie dziękuję.